Jeżeli mówiliśmy o Warburgu, no to w jaki sposób można lepiej u, podać więcej tlenu? No podając rozcieńczoną wodę utlenioną, czy zero przecinek zero cztery procent. Mamy natychmiastowe uruchomienie kaskady enzymów oddechowych. No przecież to się powinno robić. Jest zero zagrożenia. Nie ma żadnego, absolutnie żadnego opisu, co się stało. Ale znowuż interpretacja tego jest czasami chora, bo się szuka sensacji. No tak parę lat temu przecież w Poznaniu była głośna historia, że podanie D M S O spowodowało śmierć kobiety w jednej z klinik w Poznaniu. Znowuż jest to totalna bzdura. Pan ten, który to opisał, nie zadał sobie trudu, żeby zajrzeć do protokołu sekcji i żeby zobaczyć, że D M S O jeszcze na świecie nikogo nie zabiło. Błąd był taki, że pielęgniarka pomyliła po prostu, podała stężenie wody utlenionej wielokrotnie większe, którego nie powinna podać, bo się pomyliła, no rzecz ludzka. Ktoś zginął, ale poszło to wszystko, że D M S O zabija i się zaczął hejt. Osoby, które w tym uczestniczyły, no wszystko oberwały w jakiś sposób, mimo że mówię, jest to brak wiedzy, jest to po prostu szukanie tylko i wyłącznie sensacji.